Hejeczka, witam Was w kolejnym filmiku, a konkretnie w vlogu, bo dzisiaj mamy ciekawy dzień, bo robię sobie piknik z koleżanką i uznałam, że z tej okazji właśnie zrobię vloga. I witam się z Wami już w łazience, bo uznałam, że teraz będzie najlepszy moment, bo nie wiem, czy potem będę miała czas, bo niby wstałam tak, że mam ten czas, ale wiecie, jak to czasami jest, macie czas, a potem się jednak okazuje, że go nie macie i trzeba robić wszystko na szybko. I ja nie lubię robić rzeczy na szybko, więc uznałam, że skoro teraz mam czas, to teraz się z Wami przywitam. Pierwszy vlog od dawna. Co tam się u Was zmieniło, co tam u Was, bo ja Wam powiem, że u mnie tak wszystko się szybko zmienia, co chwila robię jakieś skoki kwantowe i tak dalej, że ja już sama trochę za tym wszystkim nie nadążam, ale no jest po prostu super. Nie mogę się doczekać jakby tego, co jeszcze przyniesie mi wszechświat z tych moich wszystkich manifestacji i ze zmiany przekonań, ale bywają też chwile, momenty, gdzie mam dość, bo przechodzę trochę taki detoks podświadomości i nie umiem wsadzić kolczyka. Przechodzę trochę detoks podświadomości teraz, bo w trakcie zmiany negatywnych przekonań i wiemy, jak to wygląda. Najpierw musi się wylać to wszystko negatywne, żeby mogło przyjść nasze upragnione pozytywne i detoks mnie momentami dobija, ale nie narzekam, nie narzekam, bo wiem, że to wszystko jest po coś, bo chcę się Wam pochwalić, znaczy pochwalić to jest taki mój po prostu osobisty mini sukces, o którym bardzo długo marzyłam, że dostałam swoją pierwszą współpracę. Prawda, współpracę barterową, ale jest ta pierwsza i jestem taka szczęśliwa. Jezu, jak ta dziewczyna do mnie napisała, to ja miałam wrażenie, jak już dogadaliśmy szczegóły, że po prostu będę skakać pod sufit ze szczęścia, bo to jest coś, o czym bardzo długo marzyłam, że chciałabym mieć taką swoją właśnie współpracę z kimś, bo to jest fajne, to jest takie miłe, że ktoś akurat chce z tobą mieć współpracę, znaczy, że spodobał się mu twój profil, to jak działasz, to jakie filmy nagrywasz, no to jest takie miłe po prostu. Wydaje mi się, że każdy, kto gdzieś tam dostał kiedyś taką współpracę działając w mediach, no to wie, że to jest miłe. Więc jestem szczęśliwa. Właśnie wczoraj chyba wstawił, no wczoraj wstawił, nie wiem kiedy wy to widzicie, ale u mnie dzisiaj, czyli w piątek, to wstawiłam wczoraj tą współpracę, czyli w czwartek. Wy chyba ten vlog zobaczycie za tydzień, bo teraz wstawiam filmiki raz w tygodniu, w czwartki, więc wy dopiero za tydzień chyba w ogóle zobaczycie tego vloga. Ale no cóż, będziecie i tak o tym wiedzieć. Zresztą w ogóle ci, którzy obserwują mnie na Instagramie, to zawsze wiedzą wszystko pierwsi, więc jeśli nie obserwujesz, to zaobserwuj, bo inaczej popełniasz duży błąd i jesteś nie na bieżąco.
Oprócz tego, to już chyba mówiłam, zapisałam się do szkoły i już się nie mogę doczekać, aż do niej pójdę. Oraz pracuję nad kursem, z którego jeszcze nie do końca go zrobiłam, ale już wiedząc, jak on będzie wyglądać, bo skończyłam pierwszy moduł. Jestem z niego taka dumna, w ogóle jestem tak zadowolona z siebie, jak mi to wszystko z każdym projektem, z każdą zrobioną rzeczą wychodzi coraz lepiej. No wiecie, no trzeba się jakby umieć być samemu z siebie dumnym, jak widzimy swoje własne postępy. Ja bardzo popieram takie podejście, bo to bardzo dobrze wpływa na naszą pewność siebie i takie budowanie wiary do siebie. Takie właśnie wypominanie sobie tych, znaczy wypominanie to tak trochę negatywnie brzmi, ale chodzi mi o to właśnie takie przypominanie w sobie, jak nam coś coraz super idzie i sobie mówienie, że Jezu, ale ci to idzie coraz lepiej, jak super. A jeśli chodzi o to, co dzisiaj, to dzisiaj głównym punktem dzisiejszego dnia jest piknik z moją psiapsi, z którą odnowiłam kontakt po kilku latach. Nie wiem, czy będę Wam tutaj ją pokazywać, bo pytałam się jej, ale ona sama jeszcze nie jest pewna, czy będzie chciała być na nagraniu, czy też nie. Więc nie mogę Wam po prostu niczego obiecać, czy ją zobaczycie, czy będziecie tylko cały czas oglądać mnie, ale to nic nowego, zazwyczaj mnie oglądacie. Tak Wam gadałam, że mam dużo czasu, a jednak mam tego czasu dużo mniej niż myślałam, że mam. W ogóle sorry za światło, ale nie mam jak inaczej ułożyć kamery, bo mam już spakowany statyw. I na śniadanko mam taką nocną piankę z borówkami. Ona też jest w smaku borówkowym, takim jagodowym trochę, bo nie było borówkowego serka. Oczywiście moją kawusię. I niestety chyba nie zdążę się wyrobić z porannym journalingiem, nad czym ubolewam, bo poranny journaling to jest moja ulubiona czynność właśnie za poranka. Ale mówi się trudno. Teraz oczywiście śniadanko, do tego serial i mam na nowo fazę na Gilmore Girls. I od września prawdopodobnie się znowu cofnę do pierwszego sezonu i znowu będę to cały rok oglądać, gdy mnie na to najdzie. W ogóle chcę już jesień, jakby please dajcie mi jesień, ja mam dość tego gorąca, ja mam dość lata, jakby ludzie, którzy kochają jesień, jesieniary, łączmy się. Ja też już na to czekam, ja też jestem jesieniarą, <laughs> nie będę tego ukrywać. Okej, idziemy i mam w ogóle torbę i mam plecak. I wyjeżdżając nieraz na trzydniowe wyjazdy, brałam mniej rzeczy.
Z moją koleżanką się już pożegnamy, przyszła pora na małe powiedzenie wam, co się działo w tym czasie. Byliśmy na pikniku, było super, chociaż atakowały nas mrówki, ale takie ogromne mrówki. Znaczy ja wiem, że one nie wyglądają na ogromne, ale w porównaniu do mrówek taka mrówka to jest ogromna, biorąc pod uwagę, że mrówki są takie mici-pici. Atakowały nas nadmiernie, ale sobie daliśmy z nimi radę. <laughs> Oprócz tego na szczęście nie było żadnych os czy pszczół, więc takich bardziej niebezpiecznych zwierząt nie mieliśmy z nimi do czynienia. Atakowały też nas ważki, tam było bardzo dużo ważek, ale to dlatego, że siedzieliśmy koło wody i co w szczególności widać po moim dekolcie, spaliłam się, pomimo używania SPF-a mam spalony dekolt, ręce, tą rękę mam całą spaloną, tą tylko trochę, bardziej z tej strony mi świeciło słońce, i plecy. Moja koleżanka miała to szczęście, że się nie spaliła, więc ja jutro będę umierać, dzisiaj jeszcze nic nie czuję, ale już nałożyłam krem, więc może jutro nie będzie aż tak źle. Oprócz tego też wróciliśmy do domu szybciej niż planowaliśmy, ponieważ przeszkadzało nam to słońce, bo myśleliśmy, że będzie tam cień, ale się trochę pomyliliśmy w godzinach, bo my tam kiedyś byliśmy i był cień, ale o 15, a nie o 12. Więc uznaliśmy, że dobra, zbieramy się, wracamy i sobie posiedzimy u mnie w domu i sobie dojemy tutaj nasze przekąski i spędzimy sobie miło czas. I w międzyczasie postanowiliśmy też, że się pouczymy angielskiego, bo moja psia psi jest też moją <laughs> nauczycielką, można powiedzieć, i uczy mnie angielskiego, którego niezbyt ogarniam. Ona ma za każdym razem załamkę. I oprócz tego zrobiliśmy też sobie mini karaoke i ja jeszcze w międzyczasie zrobiłam rozkłady tarota. Dwa rozkłady, które sobie wykupiły u mnie dziewczyny na Instagramie. W ogóle nie wiem, czy to widzicie, ale patrzcie, mam taką bladą kropkę na ręce, o tu w tym miejscu. I ona jest cały czas, tak jakby nic nie miałam w tym miejscu nałożonego bardziej na skórze, a zrobiła mi się taka kropka. No, w szczególności teraz ją widać, o. Masakra, w ogóle zaczyna mnie to boleć, jak to dotykam, ale już nałożyłam krem, jutro będę umierać. A jutro miałam zrobić trening na siłce i ja nie wiem, jak ja go zrobię. Znaczy, że teoretycznie nie dotykam tu niczego rękoma jakby, ale wiecie, samo ruszanie takie rękoma czy w górę, jak jesteście gdzieś tu w okolicach spaleni, to jest bardzo nieprzyjemne i bolesne. Teraz będę brała się za prackę, a mianowicie ogarnę Instagrama, podpisuję na komentarze, przejrzę je, na wiadomości, które dostałam. Też obejrzę sobie szkolenie i wezmę się za kurs, który dla Was przygotowuję o planowaniu. Planuj jak mistrzyni. Jestem tak dumna z tego kursu. Już wcześniej Wam o nim chyba nawet wspominałam, że przygotowuję kurs. Jeszcze on jest w trakcie tworzenia, ale już wiem, że będzie zarąbisty i się nie mogę doczekać. Prawdopodobnie jego premiera będzie końcem lipca, początkiem sierpnia, bo mniej więcej tak skończę przygotowywać to wszystko, jeśli nic mi się nie opóźni.
Chciałam Wam nagrać wieczorną rutynę, taką super, bo trochę ją pozmieniałam.
I ogólnie trochę pokazać, co robiłam, ale jestem tak zmęczona po dzisiejszym dniu, jakby to słońce totalnie mnie wymęczyło i moją skórę biedną. I ostatecznie nie zrobiłam większości rzeczy z mojej wieczornej rutyny. Zrobiłam tylko bardzo szybki journaling, czyli zapisałam takie podstawowe rzeczy oraz wdzięczności. I w sumie zaraz będę szła się myć i to wszystko, co dzisiaj jeszcze zrobię. Ale uznałam, że mamy ten moment. To chwaliłam się Wam, że dostałam swoją pierwszą współpracę. I postanowiłam, że Wam pokażę, co dostałam. I w ogóle patrzcie, jaki śliczny habadzie się mówi na kwiatki, co nie? No, piękny jest, tylko nie wiem, co to. Nie znam się na kwiatkach, więc ja Wam nie powiem w ogóle, co to są za kwiatki. Znaczy, mam karteczkę, o, mogę przeczytać. To jest mini Palo Santo. W ogóle patrzcie, jakie ono jest urocze. Jezu, jak ja zobaczyłam to Palo Santo, to... I ono jest z ostróżką, więc podejrzewam, że te kwiaty, które mam tutaj w pudełeczku, to też jest ostróżka i strasznie mi się to podoba. I przechodzimy do głównego elementu, czyli wosku i powiem Wam, że jeśli ten wosk po roztopieniu, bo jeszcze nie testowałam go, będzie pachniał tak pięknie, jak pachnie teraz, to kupuję świeczkę. Jakby naprawdę w ciemno biorę i kupuję świeczkę, bo te świeczki tam są prześliczne. Jak patrzyłam na te świeczki, to one są w takim bambusowym, jakby takiej bambusowej misce. Też ślicznie wyglądają i tak wygląda ten wosk. Że o. No piękny jest i ma w nim też zatopione kwiaty i no żeż pachnie zarąbiście, naprawdę. Aż szkoda go w ogóle topić, bo tak ładnie wygląda. Ale kupiłam sobie też specjalnie pod ten wosk kominek, żeby właśnie sobie móc go wykorzystać. Teraz tylko muszę znaleźć chwilę na taki spokojny journaling, żeby sobie to na spokojnie zrobić i planuję to zrobić w pełnię. Wydaje mi się, że to będzie najlepsza celebracja i najlepsze wykorzystanie tego wosku, jakie będę mogła zrobić, ponieważ to będzie takie wspaniałe celebrowanie tej po prostu pełni, bo ten wosk pójdzie jakby właśnie na tą pełnię i to przez to, że on jest wyjątkowy i ma w sobie te różne kwiaty polne, doda takiej silniejszej intencji, więc jakby super. I te kwiaty też myślę, żeby dorzucić do tego wosku, jak on się roztopi, albo żeby je spalić w formie oczyszczenia. No, takie mini sprawy wiedźmy. I w ogóle tak, ten wosk to jest naturalny wosk kokosowy z ostróżką, różą, o zapachu zielonej herbaty, jaśminu i tuberozy. Nie wiem, co to jest to ostatnie, ale pachnie ładnie. To pudełeczko Uwielbiam takie małe pudełeczka, a zazwyczaj ciężko jest je kupić i już mam w ogóle pomysł, jak wykorzystam to śliczne pudełeczko. Jak już powiedziałam, co chciałam, to w sumie się już z Wami pożegnam, bo tak jak wcześniej chyba wspominałam, idę się już tylko myć za chwilę, ogarnąć i spać, bo jestem naprawdę wyczerpana. Więc dziękuję Wam za obejrzenie tego vloga. Mam nadzieję, że spodobał się Wam on. I widzimy się w kolejnym odcinku. Bye bye!